Wróćmy do wydarzeń z ósmego lutego. Co tam się stało wieczorem?
Pokaz miał się zacząć za piętnaście minut. Stwierdziłem, że mam jeszcze trochę czasu, a chciało mi się strasznie pić, więc postanowiłem wrócić do garderoby i napić się jeszcze trochę wody, bo jak kolega wspomniał, miałem już tam swoją butelkę. Zrobiłem kilka dużych łyków i jak napiłem się tej wody, to nagle zrobiło mi się słabo. Dostałem ślinotoku, kręciło mi się w głowie, miałem ciemno przed oczami i ja naprawdę nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. Byłem przerażony.
A czy widział pan, aby wtedy oskarżony znajdował się gdzieś koło garderoby?
Nie, nie widziałem. No ale kto inny chciałby to zrobić? On jedyny miał interes.
Czyli nie widział pan sprawcy, a zatem to mógł być każdy.
No niby tak, ale na mojej butelce znaleziono jego odciski palców. No to chyba wszystko wskazuje, że to on.
Proszę świadka, to była ta butelka.
Zgadza się.
Proszę powiedzieć, co wydarzyło się po tym, jak napił się pan wody z tej butelki z zawartością, jak się później okazało, pestycydu?
Tak naprawdę nie pamiętam dokładnie. Wiem tylko tyle, że ktoś wezwał pogotowie, przyjechała karetka. Resztę pamiętam już totalnie rozmyte. Dopiero później, jak już spędziłem trochę czasu w szpitalu, doktor powiedział mi, że niewiele brakowało, a naprawdę bym się przekręcił. To było dobrze wyliczone, także nieźle sobie to ukartowałeś.
Proszę pana, skoro pan twierdzi, że mój klient tak sobie wszystko sprytnie wykalkulował, zaplanował, to dlaczego pozostawił na tej pańskiej butelce swoje odciski palców? Dlaczego ich nie usunął?
Musiałbym być skończonym debilem, żeby tego nie zrobić.
No akurat jesteś debilem, ale jak już sam wspomniałeś, było zamieszanie, więc może po prostu nie miałeś czasu i nie zdążyłeś wytrzeć odcisków.
Proszę powiedzieć sądowi, mm, jaki był generalnie stan pańskiego zdrowia po tym otruciu?
Fatalny. Spędziłem tydzień na oddziale ostrych zatruć. Wysiadła mi wątroba i nerki. Tak naprawdę cudem mnie odratowano. Nie wiadomo, czy mój stan się nie będzie pogarszać. Na razie jest w miarę ustabilizowany. Straciłem dwa ważne kontrakty w Stanach. No, kupa pieniędzy. Cudem pozbierałem się po tym wszystkim psychicznie. A teraz mam mnóstwo zleceń. Podpisałem nowy kontrakt. Jestem popularny, więc los wynagrodził mi te wszystkie cierpienia. I mam nadzieję, że sprawiedliwości stanie się zadość i beknie za to, a w zasadzie jestem tego pewien.